Jest 2023 rok, a ty nadal nie wiesz, jak zwiększyć levele dinków ze 150 na 300 lub większych? No dobra, nie jest to takie oczywiste, ale ja w tym filmie pokażę ci, jak dokładnie zrobić to krok po kroku i pokażę ci, jak możesz zwiększyć nawet do 600 levela poziomów dinków. Dlatego jeszcze przed tym subskrybuj kanał, bo lecimy po 1500 subskrypcji do końca czerwca, a ja już zapraszam. Także jaki jest krok pierwszy? Musicie włączyć Steama i kliknąć sobie prawym przyciskiem w ikonę Arka. Tam będziecie mieli właściwości. Przechodzimy do nich i klikamy pliki lokalne. Klikamy przeglądaj i zaczyna nam się takie coś wyświetlać. No i tutaj mamy całą naszą zabawę. Teraz słuchaj mnie uważnie. Musimy kliknąć Shooter Game. Dalej musimy kliknąć nie config, a saved. W folderze saved klikamy plik config. Teraz klikamy środkową opcję, czyli Windows No Editor. I teraz ostatnia rzecz, klikamy Game User Setting. No i otwiera nam się notatnik. Mamy tutaj bardzo dużo różnych ustawień. W ogóle polecam sobie czasem w nich pogrzebać, bo naprawdę ciekawe rzeczy możemy tu znaleźć. Teraz naszym zadaniem jest znalezienie tabelki, która nazywa się Server Settings. Mniej więcej znajdziemy to w 3/4 przewijania całego pliku. No i co teraz robimy, skoro już to znaleźliśmy? I teraz sprawa jest właśnie trochę trudniejsza. Dlatego, że jeżeli nigdy tego nie robiliście, będziecie musieli sami dodać sobie ten plik. Pewnie się, widzu, spytasz, gdzie znajdę takową komendę. Znajdziesz ją u mnie w opisie. Znajdziesz też tam komendę, która będzie potrzebna za kilka minut. No i teraz następuje ten główny proces. Wklejamy sobie tą komendę i wtedy będziemy mieli od razu ustawioną na 10, a 10 oznacza już 300 levele. Dlatego jeżeli chcecie mniejsze, to nie jestem pewien, ale chyba piątka daje zwykłe 150 levele, bo wiem, że 20 daje 600, więc im wyżej, tym większe levele. No ale teraz pewnie sobie wchodzisz już na normalny świat, no i widzisz, kurde, coś nie gra. Z jakiegoś powodu mam wszystko takie, jak było. No i właśnie, tutaj nadchodzi użycie tej drugiej komendy, ponieważ żeby te wszystkie dinozaury stały się tymi większymi levelami, musisz niestety wymordować wszystkie poprzednie dinozaury. Ale nie martw się, oczywiście nie musisz tego robić ręcznie, bo jest od tego całkiem prosta komenda, którą też znajdziesz w opisie. I gdy wklejamy sobie taką komendę, wszystkie dino na całym świecie dzikie umrą. No i co teraz musimy zrobić? Po prostu wytropić już jakieś dingi. Żeby wam pokazać, że to na pewno działa, na przykładzie widzę tutaj dwa Bronto i zobaczcie, jaka to jest idealna sytuacja. Jeden ma niski level, a drugi ma maksymalny. Tak samo pokażę wam to na Spyglassie, że na pewno nie kłamię. Macie tutaj normalnie wszystkie rozdane staty, a w ogóle zobaczcie, ile on ma w takie głupie statystyki rozdane. Masakra. No i teraz została jeszcze ostatnia rzecz, którą polecam wam sobie zmienić. Dlatego, że w zwykłym arku podstawowo macie difficulty ustawione chyba bodajże na 1. Dlatego polecam sobie ustawić tak przynajmniej piątkę, przynajmniej tak mi się wydaje, nie wiem, niech to każdy zrobi, jak uważa, ale ja zwykle gram na piątce i wydaje mi się to najlepsze. Na ekranie wyświetlają ci się filmy, które polecam ci obejrzeć, ja już będę leciał, miłego dnia, wieczoru, nocy, czy kiedy to oglądasz. Cześć!